Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o sile militarnej Nowych Stanów Zjednoczonych, które mocno współpracowały z największymi megakorporacjami świata cyberpunk. Na przestrzeni dziejów siła NUSA zmieniała się diametralnie, gdyż kraj ten brał udział w wielu konfliktach i chciał rywalizować z wielkimi prywatnymi armiami korporacyjnymi. Nawet w 2020 roku, kilkanaście lat po porażce w wojnie południowoamerykańskiej, wojska amerykańskie stanowiły potężną siłę bojową, która była prawdziwym zagrożeniem dla wszelkich prywatnych i państwowych armii. Departament Obrony składał się z czterech oddziałów: Armii Lądowej, Sił Powietrzno-Kosmicznych, Marynarki Wojennej i Piechoty Morskiej, a zorganizowane w połączone grupy operacyjne wojsko chroniło naród przed zagrożeniami zarówno wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi. Marynarkę Wojenną Stanów Zjednoczonych uważano za najpotężniejszą morską siłę bojową na świecie. US Air Force utrzymywało duże siły zabójczych satelitów, ukrytych dronów i ogromnych stacji bojowych na niskiej orbicie okołoziemskiej. Chociaż EWG uważano za największe zagrożenie dla Ameryki, amerykański arsenał nuklearny zapewniał, że jakikolwiek atak w stronę kraju doprowadzi do całkowitego zniszczenia przeciwnika. Niestety w przeciągu 57 lat armia utraciła na znaczeniu, jednak nadal stanowiła spore wyzwanie dla przeciwników Ameryki. Jej osłabienie było wywołane zawirowaniami w rządzie, ogłoszeniem niepodległości przez część Zrzeszonych Stanów, jak i porażki militarne, które przypieczętowały restrykcje i ograniczenia nałożone na państwowe siły zbrojne. Obecnie armia NUSA jest w dużej mierze lądową jednostką uzupełnioną szerokim spektrum jednostek bojowych Militechu, które są osobnym podmiotem. Składa się z 890 tysięcy żołnierzy, 14 tysięcy pojazdów lądowych, 36 statków klasy Vanguard i 12 tysięcy pojazdów latających, od prostych AV-M5 po nowoczesne myśliwce Shadowbane i transportowce C-200. Pułki i bataliony pancerne są rozmieszczone w głębi kraju i na granicach jako ciężkie posiłki dla lżejszych jednostek i jako ochrona przed najazdem obcych sił. W armii dominują jednostki piechoty, które stacjonują w dziesiątkach baz na terenie kraju, w tym dobrze znanej bazie w Górach Skalistych, gdzie nieustannie ćwiczą 4 dywizjony liczące 60 tysięcy żołnierzy. Oczywiście NUSA dysponuje również jednostkami powietrznymi AC, które są zawsze rozmieszczane jako wsparcie jednostek lądowych. Względem wyposażenia armia używa broni szturmowej MK4 jako standardowego karabinu. Żołnierz piechoty w terenie wyposażony jest w standardowy pancerz polowy, nóż bagnetowy, 5 magazynków z amunicją i mały zestaw do czyszczenia broni. Dodatkowo jednostki taktyczne użytkują szerokie spektrum broni służące do walki z pojazdami. Dwóch strzelców i dowódca drużyny ogniowej noszą granatnik N205 i 5 granatów różnego typu, broń wojskową LAV lub inną przenośną broń przeciwpojazdową. Żołnierze służący w pojazdach bojowych zamiast broni szturmowej MK4 używają karabinów szturmowych Militech Dragon. Najpopularniejszym pojazdem terenowym jest BT-45, uniwersalna ciężarówka Jeep.
W armii używa się również motocykla Dark Warrior w działaniach zwiadowczych, BWP-M11 dla piechoty opancerzonej, czy też pojazdu M50 Hellfire do działań przeciwpancernych. W lotnictwie NUSA wykorzystuje myśliwce Wasp, sterowce Overlord do kontroli pola bitwy, Falcony B do zwiadu i transportu kurierskiego i Ospreye do standardowego transportu polowego. Dodatkowo armia oprócz ładunków nuklearnych dysponuje również działami orbitalnymi zdolnymi do niszczenia celów na całej planecie i Księżycu, gdyż i z naszego satelity Ameryka była atakowana olbrzymimi bryłami skalnymi. W 2077 roku rząd NUSA nie inwestuje jednak już dużo w państwową armię, gdyż wykorzystuje do swoich celów potęgę Militechu, ogromnej upolitycznionej wojskowej korporacji, która działa na zlecenie Amerykanów, walcząc m.in. z Arasaką.